A więc hej, cześć i witajcie drodzy widzowie, witam was w najnowszym odcinku na tym kanale, w którym razem z Januszinem rozpoczynamy najnowszą serię Minecraft Survival, w której dodaliśmy kilka nowych datapaków, dlatego bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania.
Ja zapomniałem nagrywanie. Dobra.
Wiesz, co to jest za historyczny moment.
Nie wiem.
Po 3 latach wielki comeback.
Ale laguje, o Boże, ale lagi.
Mi nie. Wielki comeback naszego wielkiego przedsięwzięcia i całego projektu tego kanału.
Słucham, jakiego?
Rozpoczynamy prawdopodobnie nową serię. Dobra, chodź i od razu idziemy.
Dobra, czekaj, zaraz.
Widziałem go.
Ej, ale tam jest...
Uuu.
Ty widzisz, co tam jest?
Dobra, idziemy to eksplorować. O Jezu.
Ej, bo ja mam ogólnie, nie wiem, ze 2,5 serca i...
A ty wiesz o tym, że ja mam tylko drewniane 3 itemy?
To poczekaj, poczekaj, załatwimy tych nobów, potrzebuję węgla.
O! O Jezu, jaki aimbot!
Dobra.
Jest!
Dobra. Dojedziemy ich. Dobra, ja jestem na hita. Dobra, chodź, idziemy się zakopiemy na chwilę gdzieś tutaj.
Ech.
Chodź tutaj, chodź.
Właśnie ci zadam ostatnie jedzenie, które miałem.
Weszłeś tu?
Tak.
Coś takiego zabudujemy tymczasowo. Chodź, chodź tu.
A z drugiej strony do nas wejdą jak coś. Dobra.
Dobra, kuta z kozła. Zaraz będziemy się z tym bawić, ale potrzebujemy tak, potrzebujemy na piecyk. Chodź tu.
Jest!
Zaraz skraftujemy piecyczek.
Co skraftujemy?
O, dlaczego ty masz crafting, biedaku? Już chciałem mój stawiać.
<laughs> Dobra, daj mi mój kilof.
No! Jak ja ci tłumaczę, że jestem na hita, to gratuluję.
<laughs> No dobra. Dobra, przyjdź tu. Jest! Dobra.
Stawiaj tam wszystko, blokuj wejście.
Po wyjściu z jaskini wyruszyliśmy w poszukiwanie nowego domu.
Lecimy dalej.
Rozumiem, że to jest w tą stronę. Tak, tylko że bardziej
O, ja muszę zrobić advancementa. Czy już nie ma za delfina?
nie ma.
A szkoda.
No to gdzieś w tą stronę. No gdzie ty płyniesz?
Zjadę. No dobrze, płynę.
No chodź tu, płyń tu.
Spieprzaj, dziadzie.
Off, co to jest? Off, water. Oddawaj ją!
<laughs> Ja nic nie mam.
No oddawaj!
Koń mnie.
Gdzie jest ten?
No i gdzie to teraz jest?
No tu jest.
Gdzie?
No tu ją wyrzuciłem.
Tu jest.
Na dół popłynęła?
No, przecież tak jest teraz.
A potem wypływa.
Nie! No i teraz nie wiem, gdzie płynąć.
O, tu jest monument. Monument.
Dobra. Ja nie mam łuku, kurde, ale byś dostał bombę z tej strzały.
Ty byś dostał w oko. Ty wziąłeś sobie potiona czego?
Nie wiem. No, dostałem ze skrzynki.
Jakiej skrzynki? Co ty odwalasz?
No jestem szybszy od ciebie teraz.
<laughs> Co to jest za enchant?
<laughs> No mam delfina.
Co delfina?
No to jest jakbym miał delfina.
O, Potion of Delfin.
No. I jeszcze mam...
Właśnie widzę, że co tu się w ogóle odwala.
water breathing. Bo jestem delfinem. <laughs> Zawsze chciałem być rybą. A więc drodzy podróżni. Nasz...
Uuu, bigger, jungle, bigger.
Dobra.
Nie ma mnie.
Cel znajduje się po lewej stronie. Jest!
Co się stało?
Nasze miejsce do zamieszkania.
Spieprzaj, dziadzie, zarypałeś mi w ogóle moją tą. Jak to się nazywa?
Co? No tak jest przecież.
Tą wodę widzisz tu?
Widziałem. Proponuję ci, abyś od razu sobie zrobił spawn pointa. Taki
Uuu, ale fajna podłoga.
mały lifehack, ale ładna wioska bardzo.
Trochę mnie ten...
Empty mapy mam 3 i kompas.
Aha, tu ktoś ma melona w środku w chacie.
No może chcę sobie uhodować. Dzień dobry, proszę księdza.
Właśnie pogoniłem kota.
Dobra, mamy spawn pointa. Musimy znaleźć sobie, wybrać, gdzie chcemy zamieszkać, tak wiesz. Bo ja nie chcę mieszkać u wieśniaka w domu.
A ja bym pomieszkał. Ja lubię jego przyśpiewki ludowe. Ha.
A?
I wysadzony.
A więc ja tu zamieszkam, w tym miejscu. To jest moja góra.
Co to?
Ja tu mam nawet łóżko, więc ja sobie już zrobię tu spawn pointa.
Quipy mnie gonią. Ej, tam w ogóle lawa płynie z góry.
Skąd?
No tam... Tam jest ten.
Tu jest taka. Spod góry tak.
Tak, i pokrywa całą górę praktycznie.
No.
Potężne.
Ja chyba sobie zmienię tekstur pack, bo dżungla wygląda strasznie w ten. Na tym tekstur packu.
Dobra, bo ja gdzieś tu wchodzę, nie wiem gdzie wchodzę. A, ja chciałem tą wioskę wyżyć. No, i tu jestem na górze tej wioski. Znalazłem, jest ten duży las tutaj.
Może kogoś akurat trafiłem.
Ten, czy tak, ja też, ja mam tu ten duży...
Bym sobie poszedł pod moją górę, żeby zobaczyć, czy tu nie mamy czasem takiego wielkiego, ogromnego, potężnego cave'a.
Jakaś
Dobra, nie. A to wygląda bardzo ładnie, patrz. Kuba.
O, dobra, jest spore.
Jest pod nami, tak mniej więcej. Nie mam tarczy.
A ja mam, ale pół. I tu jest, po całym tym biomie jest ta ścieżka.
Dobra, uciekam od niego.
Ej, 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 ej.
Co?
Znalazłem coś. Jeszcze nie wiem co, ale coś znalazłem.
To dobrze.
Dobra, mamy wioskę. Chyba. Jest ta wioska.
Bardzo dobrze. A ja mam sporo diamentów.
Spieprzaj, dziadzie. Ja tak jak ty się nie ładuję. Co to?
Co?
Dobra, biegnę sobie, biegnę i nagle coś mi zaczyna syczeć. Myślę, czy to nie jest creeper zmniejszony do jednego bloku?
<laughs>
Ale na szczęście nie.
I gdy tak było, to było potężne w sumie. To było fajne.
A, ej, znalazłem wioskę w wersji tej ciemnodębowej.
Uuu, to może być ciekawe. Ładnie wygląda?
No całkiem. Tylko wiesz, jak ona jest w tych dużych drzewach, to ona jest tak, wiesz.
Nie, zginę. Zginę. Ja tyle.
Dobra, ja śpię razem z tymi. Z koniami i...
Z koniami!
No nie wiem, co to, dlaczego.
Z końmi się mówi.
Konia... Co to jest za dom?
Dojedzie mnie.
No to się naucz bić, chłopie.
Nie wiesz, nie zdaję sobie sprawy, ile ich tu jest. Dobra, woda ich unicestwiła.
Biorę bicz.
Ale aimbot.
Panie. Panie, panie.
No!
Spider cię zabił!
To znaczy chyba, że koniec tego odcinka mi się wydaje.
Mi też się tak wydaje, ale na koniec jeszcze zjem 5 jabłek. I odblokuję temu wieśniakowi do...
Nara.